Witajcie w drugiej części filmu o Auto Moto Muzeum Oldtimer w Kopřivnicy. Cofnęliśmy się do czasów sprzed II wojny światowej, do właściwie początków motoryzacji. Mamy tutaj zgromadzone samochody, które można by nazwać kamieniami milowymi rozwoju motoryzacji. Na samym początku chciałem zwrócić uwagę na prototyp, choć w tamtym czasie trudno było jeszcze mówić o seryjnej produkcji samochodów. Prototyp firmy Windhoff z 1902 roku. Należy zwrócić na piękno właściwie wykonania szczegółów, które porywają swoim kunsztem, artyzmem wręcz wykonania. Sama firma Windhoff nie zaistniała na rynku motoryzacyjnym. Właściwie skończyło się na paru prototypach, choć firma istnieje do dzisiaj. Produkuje wyposażenie dla kolejnictwa, a także maszyny służące do robót torowych. Wspomnieliśmy o produkcji masowej, dlatego że w powszechnym pojęciu Forda, i to właśnie model T, uznaje się za protoplastę produkcji masowej. Nie jest to do końca prawda. Sam proces produkcji potokowej, masowej, seryjnej, jak to nie nazwiemy, wymyślono w XIX wieku w Wielkiej Brytanii. Zjednoczone Królestwo, prowadząc wojnę z Napoleonem, potrzebowało masę sprzętu wojskowego produkowanego tanio i masowo. Tam też narodził się projekt, pomysł produkcji masowej. Pierwszym samochodem, w którym zastosowano produkcję seryjną, był w 1901 Oldsmobile Corvette Crash. I to jest pierwszy seryjnie produkowany samochód. Ford Model T ujrzał światło dzienne w 1908 roku. Natomiast na linii produkcyjnej był produkowany od 1913 roku.
W produkcji utrzymał się do 1927 roku i wytworzono Fordów Model T około 15 milionów sztuk. Ten rekord produkcji jednego modelu bez większych zmian konstrukcyjnych został pobity wiele, wiele lat później przez Volkswagena Garbusa. Mimo że Ford nie wymyślił tak naprawdę produkcji seryjnej, wymyślił coś chyba o wiele bardziej ważnego i istotnego dla samych samochodów i nie tylko. Wymyślił zamienność części. Wziął, skatalogował wszystkie części potrzebne do produkcji Forda, założył im odpowiednie, dość duże tolerancje, tak by każdy mógł wykonać montaż samodzielnie. I części te były dostępne praktycznie w każdym sklepie żelaznym na terenie Stanów Zjednoczonych. To, co dzisiaj nam się wydaje dość powszechnie, że kupujemy sobie część jakąś, dzwonimy i mówimy, że potrzebujemy. Wtedy nie było to takie powszechne. Pierwszy właśnie zastosował to Ford. Innym mitem związanym z Fordem T jest to, że był on dostępny tylko w kolorze czarnym. Nie jest to tak do końca prawda. W kolorze czarnym Ford T był dostępny tylko w latach 1913 do 1926. W pozostałych latach produkcji oferowano całą gamę kolorów. Skąd wynikało to, że był tylko czarny? Na pewno nie z arogancji właściciela, pana Forda. Po prostu wymusiła to produkcja masowa. W owym czasie tylko lakier czarny był dostępny jako lakier szybko schnący. Inne lakiery wymagały kilkunastogodzinnego procesu schnięcia, a na to nie pozwalała produkcja taśmowa potokowa. Dzięki stałemu doskonaleniu techniki montażu seryjnego, potokowego, czasami zwanego, czas produkcji Forda T znacznie się skrócił. Pod koniec okresu produkcji czas potrzebny na zmontowanie całego samochodu był około 90 minut. Miało to oczywiście olbrzymie przełożenie na koszt. Na początku Ford Model T kosztował $1000. Pod koniec jego produkcji kosztował już tylko 300. Stąd chyba też wynika jego olbrzymia popularność. Tuż obok Forda T stoi inna ikona i kamień milowy motoryzacji – Bugatti Typ 40.
Można nazwać to Bugatti właściwie protoplastą dzisiejszych supersamochodów, ponieważ wywodzi się wprost z modelu wyścigowego typ 35, który na wiele, wiele lat zdominował wyścigi Grand Prix. Model 40 jest właściwie wierną kopią modeli 35, z tym, że uzupełnionym o części, które są niezbędne w normalnej eksploatacji. Reflektory i tego typu rzeczy, które nie są potrzebne w czasie wyścigu. Po I wojnie światowej, ale jeszcze przed samym wielkim kryzysem, wiele firm produkowało luksusowe samochody właściwie przeznaczone dla elit. Jednym z nich jest samochód, który dzisiaj w żadnym razie nie kojarzy nam się z samochodami luksusowymi, a jest to Fiat model 521 z roku 1928. Firmą, która produkowała przepiękne i bardzo drogie samochody, była firma Opel. Nie przetrwała ona jednak wraz z firmą Cord wielkiego kryzysu. Firma ta zwana była też fabryką samochodów dla gwiazd. Ich ceny były porównywalne z Rolls-Royce'ami. Samochody te były uwielbiane przez gwiazdy Hollywood i kupowane wręcz masowo. Jednak wielki kryzys spowodował znaczący spadek zamówień i doprowadził do bankructwa firmy. Firma została przekształcona w Opel Central Manufacturing, w skrócie ACM. Firma mimo bankructwa posiadała potencjał produkcyjny i w związku z tym miała jeszcze jeden epizod samochodowy, ale już w czasie II wojny światowej. Była głównym dostawcą nadwozi do Willys GP, zwanego popularnie Jeepem. Po II wojnie światowej Produkcja nadwozi do Jeepu była kontynuowana do 1948 roku. Jednak już w 1945 roku zarząd firmy podjął decyzję, że głównym produktem, jako rokującym największe nadzieje na rozwój, były zlewozmywaki, inna armatura kuchenna, łazienkowa i z tego dzisiaj słynie firma. Jesteśmy w tej chwili w czasach międzywojennych, w okresie międzywojennym w Stanach Zjednoczonych, więc nie możemy pominąć ulubionego samochodu gangsterów, Cadillaca 353 Victoria. Był on ulubiony dlatego, że był wyposażony w największe chyba wtedy silniki ośmiocylindrowe, a były modele, które miały 12- i 16-cylindrowe silniki. Natomiast sam pojazd ciekawy jest dlatego, że chyba po raz pierwszy zastosowano tam umiejscowienie skrzyni biegów, jaką znamy ze współczesnych samochodów, między siedzeniami pierwszego rzędu na podłodze. W tym okresie w Europie jednym z samochodów, który zdobył sobie miano bardzo luksusowego, prestiżowego, był samochód marki Horch. Był on produkowany przez koncern Auto Union, czyli składający się właśnie z Horcha, Audi i DKW. Ale o skomplikowanych właściwie losach DKW, całej grupy Auto Union, opowiemy sobie może przy następnej wizycie w muzeum w Zwickau, gdzie miała swoją siedzibę firma Horch. Prezentowany tutaj Horch należy właśnie do linii tych najbardziej luksusowych, najbardziej prestiżowych samochodów z silnikiem ośmiocylindrowym. W owym czasie był on chyba wyżej ceniony niż produkty spod znaku trójramiennej gwiazdy. O samochodach z trójramienną gwiazdą porozmawiamy sobie w następnym odcinku. Bo na dzisiaj to już wszystko. Pamiętajcie, aby nas subskrybować. To na razie. Cześć.